Nie tak być miało, moi kochani. Nie takie czułe pożegnanie mieliśmy zgotować wam w planie.
Miały być brawa, tort i kwiatki. Pod sufit miały fruwać czapki.
Tonąc w powodzi łez wzruszenia, brzmieć miało nasze do widzenia.
Lecz zrządził oto los fatalnie, że was żegnamy wirtualnie.
I nie machamy wam chusteczką, tylko ochronną, ech, maseczką.
Która nie tylko ma was wzruszać, lecz także chronić od wirusa.
Który bezczelnie niesłychanie zepsuł nam nasze pożegnanie.
Lecz uszy w górę, pierś do przodu, nie wstrzymał łobuz ten pochodu. W świetlaną i radosną przyszłość.
Tym, co u zbiegu Soły z Wisłą, w szlachetnych murach, ach, Konara.
Po różnych wiedzy się obszarach 3 lata poruszali chwacko.
Z wdziękiem mitycznych niemal gracji, nie licząc ferii i wakacji.
I dziś gotowi zawadiacko ze światem wziąć się już za bary.
Niech wam nie braknie nigdy wiary, jak Judymowi czy Soplicy.
Bądźcie jak owi latarnicy, co w mroku światłem drogę wskażą.
Macbethem i Balladyną wrażą? Nie inspirujcie się, kochani.
Dosyć na świecie już tyranii. Historia uczy, że bezsensem jest karmić się armatnim mięsem.
Jeśli zapuka do twych drzwi słynne to be or not to be, nie wahaj się.
Antworte nein, ich möchte immer glücklich sein.
A gdy deprecha cię dopada, przebieg życiowej funkcji zbadaj!
I plusy tylko wyznacz jej. Marzenia mnóż. Porażki dziel.
Gdy los cię rzuci na łopatki, to olej prawa grawitacji. Do góry wznieś się, istna frajda. W skórę młodego wleź Einsteina.
Albo Kolumba, co jak dziki odkrywa nowe Ameryki, przemierza ziemię wzdłuż i wszerz.
I wartościowość zgłębia też.
Która pomoże nie chemiczny, lecz trwały związek dwuliryczny stworzyć nierozerwalnych dusz i ciał.
Tak, by ten związek też ci dał nowe istnienie.
O daj Boże, też do Konara przyjdzie morze.
Bo wbrew przemijalności ciał, Konar na pewno będzie trwał.
Pamiętaj, chłopcze i dziewczyno, odtąd Konara tyś rodziną.
Więc gdy cię skrzywdzi Rzym czy Krym, na łono jego wal jak w dym.
Teraz już w drogę czas, nie zwlekaj, będziemy tu na ciebie czekać.